Pierwsza wzmianka o Żydach w Nowym Targu pochodzi z 1646 roku i dotyczy niejakiego arendarza browaru starocińskiego. Następna informacja dotyczy rodziny żydowskiej dzierżawiącej karczmę miejską znajdującą się w ratuszu z XVIII wieku. W Nowym Targu w roku 1910 mieszkało 1370 Żydów, czyli 15% mieszkańców miasta, a w roku 1921 mieszkało 1342 i było to 16,6% ludności nowotarskiej. Następnego spisu Żydów dokonano w 1939 roku, a wtedy liczba wynosiła 2411. W 1941 roku było już ich tylko około 2000. W latach międzywojennych zajmowali oni różne ważne stanowiska. Na 19 adwokatów 12 było narodowości żydowskiej, z 9 lekarzy 5 było Żydami. Zajmowali 35% warsztatów rzemieślniczych i 50% punktów handlowych. Głównym organem władzy w nowotarskiej gminie żydowskiej był zarząd gminy wyznaniowej, czyli Kahał. Gmina finansowała takie organizacje jak Wizo, Stowarzyszenie Dżemalis, Kasudim i Keder od ortodoksyjnego stowarzyszenia Talmud Tora. Na terenie Nowego Targu dzielili się na dwa obozy polityczne. Pierwszy, czyli syjoniści, których głównym celem było zbieranie pieniędzy na wykup ziemi w Palestynie. Z kolei drugą siłą polityczną byli ortodoksi. Ich głównym celem była obrona zasad religii przed nowoczesnością i postępem. Rynek. Tutaj skupiały się najlepiej prosperujące sklepy i warsztaty, których właścicielami byli Żydzi. Przez wiele lat prowadził tu swoją wielobranżową działalność Joachim Silbering. Handlował m.in. meblami, lustrami, farbami, a także wydawał pocztówki z widokami miasta. Niedaleko rynku miał także swój zakład zegarmistrz Dawid Fischer. Przy wylocie ulicy Waksmundzkiej znajdował się hotel Herca, gdzie zjeżdżali się goście z całego Podhala. W dni targowe rynek zmieniał się nie do poznania. Na ulicach pojawiały się góralskie wózki, a w tle słychać było targujących się kupców. Rynek był centrum handlowym miasta, ale warto też wspomnieć o żydowskich organizacjach handlowych Nowego Targu. Jedną z nich było Stowarzyszenie Kupców, któremu przez wiele lat przewodniczył Ignacy Hammerschlag. Żydzi utworzyli Stowarzyszenie Rzemieślników, zajmujące się organizacją bezpłatnych porad zawodowych i podatkowych. Najważniejszą instytucją kredytową było Towarzystwo Zaliczkowe. Sklep Joachima Silberinga. Wielobranżowy sklep Joachima Silberinga został założony w roku 1879. Można w nim było zaopatrzyć się w meble, szkło, porcelanę, artykuły chemiczne, farby i lakiery, jak również materiały budowlane, papier i przybory do pisania. Joachim Silbering był jednym z najbogatszych nowotarskich Żydów.
Kiedy Emanuel przybył wraz ze swoją rodziną do Nowego Targu w 1915 roku, postanowił założyć mały sklep. Zakupił dwa sąsiadujące ze sobą domy i założył przy nowotarskim rynku skład maszyn i sprzętu rolniczego. Po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej Singer przeniósł swój sklep do domu przy rynku 28 i zamieszkał tam z całą swoją rodziną. Rozrastająca się firma zajęła się sprzedażą towarów żelaznych i materiałów budowlanych, a dokładniej galanterii żelaznej, materiałów budowlanych, pieców kaflowych. Do dzisiaj starsi mieszkańcy Nowego Targu wspominają, że w sklepie można było kupić wszystko. Szczególną uwagę przykuwała wystawa sklepowa, na której znaleźć można było łóżka, a nawet deski sedesowe. W sklepie nie można było narzekać na brak pracy. Singerowie nie odczuwali nawet skutków bojkotu ekonomicznego. Kiedy rozpoczęła się II wojna światowa, Singerowie musieli opuścić miasto. Nie wiadomo, kiedy dokładnie Emanuel i Helena Singerowie wrócili do Nowego Targu i w jakim stanie zastali swój dom i sklep. Właścicielem hotelu Herca w Nowym Targu był Józef Herc, urodzony w 1840 roku, zmarł w 1901, należący do najzamożniejszych ludzi na Podhalu. Wśród ówczesnego społeczeństwa uchodził za najbogatszego przemysłowca i kupca w powiecie na przełomie stuleci XIX i XX wieku. Józef Herc posiadał koncesję na przemysł gospodnio-szynkarski, prowadząc znany hotel wraz z restauracją mieszczący się przy nowotarskim rynku nr 6. Parter okazałego budynku składał się z dużej kuchni restauracyjnej, spiżarni, pokoju na sklep i sali frontowej. Na piętrze mieściło się 13 pokoi hotelowych. Józef Herc trudnił się także sprzedażą i handlem wina na butelki i na beczki. Był również aktywnym przedstawicielem Rady Miejskiej w Nowym Targu. 14 sierpnia 1894 roku objął funkcję radnego. Po śmierci Józefa Herca właścicielem hotelu został jego najstarszy syn Maurycy Herc. Aktualnie budynek dawnego hotelu jest własnością komunalną Zarządu Miasta w Nowym Targu. Na parterze mieszczą się sklepy, zaś pierwsze piętro zajmuje Muzeum Polskiego Towarzystwa Turystyki Krajowej w Nowym Targu. Zakupienie młyna i tracza od Abrahama Blumfelda dało początek koncepcji uruchomienia w mieście elektrowni. Zakład postanowiono utworzyć na bazie wzmiankowych obiektów poprzez ich rozbudowę i modernizację. Turbinę napędzać miała woda płynąca w młynówce. Prace postępujące w dużym tempie unieruchomiły na pewien czas działalność młyna i tracza, dzierżawionych przez Józefa Herca. Elektrownia rozpoczęła działalność w 1898 roku. Ze względu na brak wykwalifikowanych sił została wydzierżawiona. Do udziału w przetargu zgłosił się tylko Nathan Lieberman. Okazało się, że Nathan Lieberman nie wywiązał się z warunków kontraktu, więc wkrótce zerwano umowę z dzierżawcą.
Jedną z najstarszych źródeł dochodów stanowiła propinacja, czyli wyłączne prawo do wyszynku i sprzedaży alkoholu. Uprawnienia te dzierżawiła rada w drodze licytacji, najczęściej Żydom. Jednym z pierwszych arendarzy był Aaron Mandl. W 1867 roku przyznano mu prawo propinacji wódki i dodatkową koncesję na gorące trunki. W 1869 roku propinacja piwa przeszła w ręce Salomona Goldmana, natomiast propinację wina powierzono Józefowi Hercowi. W 1877 roku dzierżawa propinacji piwa i browaru została przedłużona Goldmanom do 1884 roku, pod warunkiem wzniesienia przez nich na własny koszt trzech piwnic do składowania kadzi z trunkiem. Jesienią 1896 roku akt notarialny spisano już z nowymi dzierżawcami. Synagoga została założona w 1891 roku i znajdowała się na dzisiejszej ulicy Jana Kazimierza 17, gdzie obecnie znajduje się kino Tatry. Położona była na dużej przestrzeni i mogła pomieścić około 800 Żydów. Posiadała także galerię dla kobiet. Tutaj modlili się najbogatsi i najznamienitsi Żydzi. Jeśli chodzi o wygląd budynku, to został wzniesiony na planie prostokąta w stylu neobarokowym. Miał elektryczne oświetlenie, a na wschodniej ścianie znajdował się bogato zdobiony Aron HaKodesz, czyli ołtarz żydowski, który był zwrócony w stronę Jerozolimy. Sytuacja religijna Żydów nowotarskich diametralnie się zmieniła, kiedy w styczniu 1940 roku Niemcy zamknęli wszystkie bożnice i zakazali zbiorowych modlitw i uboju rytualnego. Synagoga została później przez nich zdewastowana. Po wojnie zniszczony budynek powrócił w ręce gminy żydowskiej, jednak wkrótce przejęły go władze i otworzono w nim kino, które działa do dziś. W latach 70. podczas kapitalnego remontu synagogi w całości zatarto oryginalny wygląd budynku, została tylko tylnia ściana. Na zapleczu znajdowały się też szkoła wyznaniowa i kilka stowarzyszeń. Ciekawostką dotyczącą synagogi jest historia Josela Rosenblata, który jako początkujący kantor, czyli przewodni śpiewak w obrzędach judaizmu, osiedlił się tymczasowo w Nowym Targu i zgłosił się jako kandydat do tutejszej synagogi. Eksperci odrzucili jego kandydaturę, ponieważ nie spodobał się im jego głos. Niedługo potem został on naczelnym kantorem w świątyni w Hamburgu i wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie stał się sławnym na cały świat wśród Żydów. Można powiedzieć, że Nowy Targ zmarnował swoją szansę. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Seweryna Goszczyńskiego w Nowym Targu zostało założone dzięki dekretowi cesarza Franciszka Józefa I i rozpoczęło działalność 5 lipca 1904 roku. Starania o jego powstanie trwały ponad 30 lat. Oprócz ludzi wyznania katolickiego w pracę tę włączyli się także nowotarscy Żydzi. W 1880 roku w składzie Komitetu Gimnazjalnego było 11 Polaków oraz dr Izydor Fromeschlager i Jakub Goldfinger.
W spisie składek na fundusz założenia gimnazjum znajduje się wiele żydowskich nazwisk, a dzieci i wnuki darczyńców często uczęszczały później do szkoły. Wśród 21 uczniów, którzy rozpoczęli naukę w nowej szkole, byli Adolf Lustbater, Zygmunt Mendel, Emil Mendler, Jakub Munkenbrunn, Gustaw Pakanower, Simon Papier, Juda Rosbach. Osoby deklarujące wyznanie mojżeszowe zapisane w księgach stanowiły kilkanaście procent uczniów. Podobnie jak pozostali, pochodzili z Podhala i z bliższych oraz dalszych rejonów Galicji. Cmentarz żydowski został założony około 1875 roku. Znajdował się on na ulicy Strzeleckiej. W latach 1939-1942 na cmentarzu żydowskim Niemcy rozstrzelali w kilku egzekucjach około 1500 Żydów z Nowego Targu i okolicy. Do największej masowej egzekucji doszło podczas likwidacji getta w Nowym Targu w dniu 30 sierpnia 1942 roku. Po selekcji podzielono Żydów na trzy grupy. Członków zarządu gminy razem z inteligencją oraz osobami starymi i chorymi odprowadzono na cmentarz żydowski w Nowym Targu. Wszyscy musieli rozebrać się do naga i grupami podchodzić do wykopanych dołów, nad którymi byli rozstrzeliwani. Podczas II wojny światowej nekropolię zdewastowali Niemcy. Dzieła zniszczenia dokończyły powojenne władze miasta, wykorzystując ocalałe macewy do utwardzania ulic w pobliżu dawnego targowiska. We wschodniej części cmentarza pochowano nowotarskiego rabina Hirsza. Pomimo zmiany nazwy ulicy ze Strzeleckiej na Jana Pawła II, cmentarz został zachowany. Na powierzchni 0,58 hektara przetrwało około 50 nagrobków pochodzących z XX wieku. Nagrobki zostały wykonane z marmuru i piaskowca. Na płaskich kamiennych tablicach nagrobnych zachowały się typowe zdobienia oraz inskrypcje w językach hebrajskim i polskim. W 1990 roku z inicjatywy Ziomkostwa Żydów Podhalańskich w Izraelu przeprowadzono prace porządkowe na nekropolii. Odnowiono ogrodzenie, wstawiono bramę wejściową, podniesiono część obalonych nagrobków oraz postawiono pomnik pamięci ofiar Holokaustu oraz wszystkich pochowanych na cmentarzu. Na bramie wejściowej zawieszona jest tabliczka z informacją o miejscu przechowywania klucza. Nekropolia znajduje się pod opieką Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Krakowie. Podczas II wojny światowej w Nowym Targu najwięcej Żydów mieszkało na ulicy Waksmundzkiej, Ludźmierskiej i Krasińskiego. W maju 1942 roku okupacyjne władze niemieckie nakazały utworzenie w Nowym Targu getta, które powstało przy ulicy Krasińskiego. Mieszkających tu wcześniej Polaków wysiedlono. W getcie umieszczono także Żydów ze Szczawnicy, Krościenka, Czarnego Dunajca i Rabki, a także pojedyncze rodziny z mniejszych okolicznych wiosek. W getcie znajdowało się około 2,5 tysiąca osób pochodzenia żydowskiego.
Likwidacja getta nastąpiła w dniu 30 sierpnia 1942 roku. Wszystkim Żydom nakazano wówczas zgromadzić się na stadionie sportowym przy stacji kolejowej i następnie zostali przewiezieni i rozstrzelani na cmentarzu. Około 100 młodych osób zdolnych do ciężkiej pracy poprowadzono do obozu pracy przymusowej, który utworzono w miejscowym tartaku. Wszystkich pozostałych załadowano do wagonów kolejowych. Zostali oni wywiezieni do ośrodka zagłady Żydów w Bełżcu. Podaje się, że do czerwca 1942 roku w Nowym Targu mieszkało około 2200 Żydów. Oprócz zbiegłych w pierwszych dniach przeżyło kilka osób, m.in. Żydówka z Wieliczki, blacharz Drejlich, handlarz końmi Dawid Grasgrun, który uniknął egzekucji i schronił się na Słowacji w klasztorze. Jerzy Bielecki, numer obozowy 243, urodzony 28 marca 1901 roku w Słaboszowie. W momencie wybuchu II wojny światowej miał 18 lat i razem z kolegami postanowił walczyć z okupantem. Został pojmany i osadzony w więzieniu w Nowym Sączu przez Niemców, skąd przewieziono go do Tarnowa. 14 czerwca 1940 roku podczas transportu wraz z 728 Polakami został deportowany do Auschwitz, gdzie poznał Cylę Cebulską. Została ona wywieziona wraz z rodziną do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu 21 stycznia 1943 roku. Jako jedyna z rodziny została uznana za zdolną do pracy i wraz z 9 innymi Żydówkami była zatrudniona w magazynie. Pracowali w oddzielnym pomieszczeniu, a z kobietami rozmawiano przez szpary w drewnianej zabudowie. Jurek Bielecki wraz ze swoimi dwoma najlepszymi kolegami znaleźli swoje sympatie i spotykali się z nimi po kryjomu, w czasie przerwy obiadowej SS-manów. Cyla, czyli jego wybranka, była promykiem Jerzego w obozowej rzeczywistości. Każde ich spotkanie było chwilą oderwania, taka mała ucieczka z Auschwitz-Birkenau. Po usłyszeniu pogłosek o masowej akcji gazowania Żydów, Jurek obiecał Cyli, że wyprowadzi ich z tego piekła. Po długich namysłach dotyczących sposobu ucieczki postanowił wyprowadzić Cylę w mundurze SS-mana. W ucieczce pomógł mu Tadeusz Srogi, który dostarczył Jurkowi umundurowanie niemieckie wraz z blankietem przepustki, którą pozostawił jeden z SS-manów. Jerzy ustalił termin ucieczki na 21 lipca 1944 roku. W tym dniu, przed godziną drugą, Bielecki dał umowny znak Cyli, że ucieczka jest aktualna. O godzinie trzeciej przebrał się w strój SS-mana i ruszył w kierunku Stabsgebäude, gdzie spotkał się z Cylą. Z wielkim przerażeniem udało im się opuścić teren obozu. Po ucieczce z powodu wstąpienia Jurka do partyzanckiego oddziału Armii Krajowej musieli się rozstać. Cyla do końca wojny ukrywała się we wsi Przemęczany Gruszów. Po wojnie Bielecki nie mógł odszukać ukochanej. Cyli podano fałszywe informacje o śmierci Jurka i krótko potem wraz z mężem wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Bielecki ukończył studia na Politechnice Krakowskiej i nakazem pracy trafił do PKS w Nowym Targu.
Następnie został nauczycielem, a później dyrektorem zespołu szkół mechanicznych. Dowiedzieli się o sobie przez przypadek po wielu latach. Cyla od swojej znajomej usłyszała, że Jurek wystąpił niedawno w programie telewizyjnym i żyje. Cybulska zadzwoniła do Jerzego i 8 czerwca 1983 roku przyleciała do Polski, gdzie czekał na nią Bielecki z bukietem 39 róż. Od tamtego czasu jeszcze kilka razy mieli okazję się spotkać. Bielecki był założycielem i honorowym prezesem Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Rodzin Oświęcimskich, powołanego w 1998 roku z inicjatywy kilku polskich więźniów Auschwitz. Jerzy Bielecki został odznaczony medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata, otrzymał tytuł honorowego obywatela państwa Izrael. W 2007 roku został odznaczony Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski za ratowanie Żydów podczas II wojny światowej. Cyla Cybulska zmarła w 2006 roku, natomiast Jerzy Bielecki odszedł w 2011.
Uciekniemy, Hano.
Kein Wenn, kein Bald.
Nie.
Nur jetzt. Jetzt muss reichen.
Jest tylko tu i teraz.
Chyba się nie zakochałeś. Żydzi są i tak skazani na śmierć.
Daj jemu. Tak jest.
Dostałeś? Dostałem. Teraz już masz wszystko. W ciągu 2 dni musisz wyjść. Za wcześnie. Tomasz, żebyś teraz uciekł, ale sam. W przeciwnym razie nie dotrzesz wystarczająco szybko do Warszawy. Zostaw już. Świat musi się dowiedzieć, co tu się dzieje. Cholera.
I thought I was finished with the past, done.
Myślałam, że przeszłość zostawiłam za sobą.
But you're never done.
Ale to niemożliwe.
The Tomasz I remember risked his life for love.
Tomasz, którego pamiętam, zaryzykował życie dla miłości.
That's a cliché, of course. But it's also a fact.
To banał, ale i prawda.
A fact.
Heil Hitler, Herr Unterscharführer.
Hitler!
Nach Damice.
Do Damic?
Putzkolonne, was?
Do brygady sprzątającej?
Verdammte Hitze.
Cholerny upał.
Mit Verlaub, Herr Unterscharführer, aber
Z całym szacunkiem, ale
die gehört doch wohl eher ins Clubkommando.
powinna trafić do brygady burdelowej.
Die würde ich gern mal.
Nie pogardziłbym.
Zuerst ich.
Ja pierwszy.
Selbstverständlich, Herr Unterscharführer.
Oczywiście, Unterscharführer.
Los!
Ruszaj się.
Herr Unterscharführer!
Unterscharführer.
Geben Sie Bescheid, wenn sich's lohnt.
Niech pan powie, czy było warto. Prosiłem o odszukanie zaginionego Tomasza Limanowskiego, Polaka.
His name is Tomasz Limanowski. He's Polish. He was never located
Uznano go za zmarłego.
and is dead. I may have seen him today on TV.
Chyba widziałam go dziś w telewizji.
Hanna Silberstein żyje. Kłaniając się do mnie.